Tutaj widzimy gotowe wykroje starannie naoliwione, aby zapobiec rdzy podczas przechowywania. Ten rewolucyjny projekt tworzy monobudowaną klatkę strukturalną zapewniającą dwukrotnie większą sztywność w porównaniu z tradycyjnymi metodami. Tutaj widzimy masywną prasę hydrauliczną tłoczącą jednoczęściowy panel dachu. Gdy matryca się cofa, można zobaczyć żebra konstrukcyjne. To wewnętrzne formowanie zapewnia kluczowe wsparcie dla całego zespołu drzwi. Spawarka zgrzewająca łączy belki skrzynkowe tworzące konstrukcję pierwotną, wygięte tutaj dla prześwitu osi. Rewolucyjny projekt monobudowy umieszcza zewnętrzne elementy podłużne na zewnątrz tylnych kół, tworząc klatkę ochronną. Zaleta monobudowy tworzy dwukrotnie sztywniejszą klatkę strukturalną, spawając zewnętrzne belki ramy do słupków dachowych dla niezrównanej ochrony przed uderzeniem bocznym. Przejście weryfikacyjne zapewnia integralność struktury w krytycznych złączach. Tutaj widzimy płukanie fosforanami w akcji, a następnie dokładną obróbkę wodą, aby zapewnić jakość powierzchni. Płukanie chromatowe jest niezbędne. Ta warstwa pasywacyjna zapobiega błyskawicznemu rdzewieniu, zapewniając, że powierzchnia jest gotowa do gruntowania. Przy temperaturze od dwustu do dwustu pięćdziesięciu stopni Fahrenheita nadwozie jest całkowicie wysuszone przed nałożeniem podkładu. Używamy papieru o gradacji czterysta do pięciuset na elastycznych blokach dla tych skomplikowanych krzywizn. Jest to kluczowe dla pełnego pokrycia kolorem. Tutaj widzimy podkład punktowy nakładany z rozmiętymi krawędziami, aby płynnie wtopić się w otaczający obszar. Skrupulatne maskowanie jest niezbędne. Taśma jest mocno dociskana wzdłuż linii separacji kolorów przed nałożeniem pierwszej warstwy. Początkowa baza lakierowa, wypiekanie w temperaturze dwieście stopni Fahrenheita przez dziesięć minut przygotowuje powierzchnię do obsługi, ale nie do pełnego utwardzenia. Tutaj widzimy nadwozie sedana wchodzące do pieca do ponownego topienia w dokładnej temperaturze dwustu siedemdziesięciu pięciu stopni. Łożyska Babbitt ze stalowym tyłem są wciskane w blok, zapewniając bezpieczne dopasowanie. Kluczem jest upewnienie się, że znaki rozrządu są w idealnym wyrównaniu przed zabezpieczeniem napinacza. Po ustawieniu głowicy śruby muszą być dokręcone precyzyjnie w sekwencji. Zespół synchronizatora, wyposażony w mosiężne pierścienie blokujące i zatrzaski, umożliwia płynne przełączanie bez potrzeby podwójnego sprzęgania. Gdy widełki zmiany biegów są teraz bezpiecznie zamontowane na szynach, kluczowy mechanizm blokady zapobiega niebezpiecznej podwójnej zmianie biegów. Ten rewolucyjny, obniżony projekt pozwala na bezprecedensowo niższą pozycję siedzącą, czyniąc to tylne siedzenie o szerokości sześćdziesiąt trzy cale najszerszym w branży.
Po napełnieniu cylindra głównego system jest odpowietrzany przy każdym kole, usuwając powietrze. To weryfikuje hydrauliczną moc hamowania Duo Automatic. Po zamontowaniu zbiornika przewody paliwowe i wskaźnika muszą być bezpiecznie podłączone, aby zapewnić prawidłowe działanie. Gdy jarzmo wsuwa się na wyjście skrzyni biegów, tylny przegub uniwersalny jest mocno przykręcony do mechanizmu różnicowego. Używamy klucza dynamometrycznego, aby upewnić się, że te śruby są idealnie zamocowane do panelu wsporczego. Zbudowana w Detroit, ta sześćdziesięciocalowa piękność zrewolucjonizowała projektowanie. Teraz jest gotowa do dostarczenia do regionalnych dealerów.